Ja nie leczę ADHD, bo mój zawód polega na tym, że ja ciągle jakby jestem w działaniu, w ruchu. To jest dla mnie naturalne, ja jestem do tego przyzwyczajona i mi to absolutnie nie utrudnia funkcjonowania.
To, że jest się osobą z ADHD, to nie znaczy, że będzie się doznawało trudności w funkcjonowaniu. Z definicji osoba z ADHD ma większą trudność w takiej adekwatnej regulacji emocji, tak żeby rozpoznawać emocje i żeby się nimi w sposób służący danej jednostce, tak, danej osobie kierować. Nawet jeżeli są cechy, nawet jeżeli są spełnione kryteria ADHD, to może tak być, nieraz tak bywa, że to nie jest główne źródło cierpienia danego pacjenta.
Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku naszego cyklu Nie jestem psychologiem. Ja nazywam się Agnieszka Wąsikowska i nie jestem psychologiem, dlatego do studia zapraszam specjalistki i specjalistów. Dzisiejszą moją gościnią jest Kajetana Foryciarz, psychiatrka. Cześć, Kaju.
Cześć, witam, dziękuję za zaproszenie.
Cieszę się, że je przyjęłaś. Z Kają znamy się i wiemy o sobie sporo, także fajnie. Cieszę się bardzo, że będziemy mogły tutaj porozmawiać i dać jakąś, mam nadzieję, nową perspektywę na temat ADHD i spektrum u dorosłych.
Zastanawiam się, czy jeszcze coś nowego można powiedzieć, bo dużo jest różnych wiadomości na ten temat, ale chętnie się tym dzielę.
Myślę, że tak. Jakby w kontekście, wiesz, tych naszych rozmów kuluarowych, myślę, że takim ciekawym aspektem, który gdzieś tam się pojawiał w naszych pogaduszkach, jest to, czy w ogóle trzeba leczyć ADHD. To jest, myślę, pytanie duże, które gdzieś tam się pojawi w międzyczasie. Ale wiesz, zaczęłabym chyba od początku, czyli na co być czujnym, jeśli, wiesz, jakby jakie objawy mogą wskazywać na to, że mamy ADHD lub jesteśmy w spektrum.
Spektrum autyzmu.
W spektrum autyzmu, tak.
Mhm. Te rzeczy, te elementy, które stanowią również objawy ADHD, to są, czy spektrum autyzmu, to są różne naturalne cechy, które w różnym natężeniu mają ludzie. Ogólnie, w tak zwanej populacji ogólnej. Wtedy warto jest zastanawiać się, czy zwrócić się o pomoc do specjalisty, kiedy widzimy, że coś nam sprawia cierpienie, czyli utrudnia nam funkcjonowanie w życiu, a nie do końca wiemy, jak sobie z tym poradzić. Tak? Czyli zarówno takie, to co mówimy, takie cierpienie psychiczne, czy jakieś utrudnienie właśnie, którego nie rozumiemy. Trudno jest powiedzieć o jednej, jedynej jakiejś cesze, która jeżeli tak jest, to na 100%. I Też takie zawężenie może prowadzić jedna czy kilka cech, jeżeli się bierze pod uwagę, może prowadzić do takich nadmiernych uproszczeń i też do tego, że ludzie nie zyskują tej adekwatnej pomocy. Natomiast te naturalne cechy, które w różnym natężeniu u różnych ludzi występują, jeżeli u danej osoby te cechy są zgromadzone jakby w pewien określony obraz o określonym natężeniu i właśnie sprawiają cierpienie w życiu w takim sensie utrudnienia funkcjonowania w ważnych obszarach życia, życie rodzinne, relacje, praca, edukacja, to wtedy jak najbardziej warto jest zgłosić się do specjalisty, tak żeby się zastanowić, o co chodzi.
Mhm. Powiedz mi, mam takie pytanie dla ciebie, czy ciebie jako osobę z ADHD wkurza to, że mówi się, że teraz jest moda na ADHD, na diagnozowanie spektrum autyzmu u siebie, bo tak jest niestety, często o tym słyszę, że nie masz ADHD, ja też mam ADHD i często jakby słyszę gdzieś w przestrzeni społecznej to hasło, że teraz to jest modne, że teraz wszyscy są w spektrum, wszyscy mają ADHD, bo po prostu, nie wiem, to ułatwia życie albo usprawiedliwia jakieś nasze rzeczy.
Tak, już mnie nie wkurza, ponieważ poradziłam sobie z nadmierną impulsywnością. <laughs>
<laughs> Brawo!
I też jakby rozumiem ten punkt widzenia, bo rzeczywiście jest taki w Polsce taki wybuch informacji. Na świecie pewnie też, tylko na świecie to, że ADHD jest u dorosłych również, to już wiadomo było ileś lat temu, a do nas rzeczywiście ta wiedza przyszła w ostatnich latach. I jakby też to nie dziwi, że ludzie doznający różnego rodzaju trudności, poszukujący czy na własną rękę, czy z pomocą specjalisty, poszukujący źródeł tych trudności, sposobów poradzenia sobie, jeżeli znajdują informacje o ADHD i one jakoś pasują, no to w naturalny sposób, tak, rozumiem to, że sprawdzają, czy to przypadkiem nie jest to, czy to nie jest ten klucz do rozwiązania zagadki.
Mhm. Wydaje mi się, że też niektórym osobom może się wydawać, że diagnozowanie w <clears throat> dorosłości nie jest konieczne czy potrzebne, że tak naprawdę takie rzeczy robi się w dzieciństwie i gdzieś tam się z nimi dealuje przez całe życie. Ale tak jak powiedziałaś na początku, jednak właśnie diagnozowanie w dorosłości spektrum autyzmu czy ADHD może nam ułatwić po prostu funkcjonowanie. Jeśli dowiemy się, skąd mamy jakieś rzeczy i jak nad nimi zapanować. I tu jest to pytanie właśnie, czy zawsze trzeba leczyć na przykład ADHD po diagnozie, bo no, odwołam się tutaj do swojego doświadczenia. Mi ADHD w zawodzie, który ja wykonuję, <clears throat> w pewnym sensie pomaga. Ja już się bardzo przyzwyczaiłam i <clears throat> ja nie leczę ADHD.
Bo mój zawód polega na tym, że ja ciągle jakby jestem w działaniu, w ruchu. To jest dla mnie naturalne, ja jestem do tego przyzwyczajona i mi to absolutnie nie utrudnia funkcjonowania. Też nauczyłam sobie się oczywiście działać z tym, żeby się nie nadwyrężać, nie przekraczać, żeby jakby tych nowości nie było za dużo, ale wiesz, jakby sama wiedza, że wiem, skąd to wynika, jest super uspokajająca. Albo to, że ja ciągle czegoś, wiesz, zapominam, że wchodzę na to swoje trzecie piętro po prostu 4 razy, bo raz zapomnę kluczyka od samochodu, a potem zapomnę torebki, którą zostawiłam, idąc po ten kluczyk do samochodu, nie?
To super, więcej ruchu.
<laughs> Po prostu więcej ruchu, dokładnie.
<laughs> Dla zdrowia.
No, więc jakby powiedz trochę o tym, że czy twoim zdaniem i kiedy trzeba, kiedy nie trzeba. Powiedziałaś o tym cierpieniu, ale poszerzmy trochę jeszcze to.
Mhm. Nigdy nie trzeba.
Mhm.
Nie ma takiego obowiązku. Natomiast my faktycznie samo ADHD nie świat... Jeszcze raz, bo się zaplątałam. Samo ADHD i to, że jest się osobą z ADHD, to nie znaczy, że będzie się doznawało trudności w funkcjonowaniu. To po pierwsze. Po drugie, to, co jakby zawsze, czy na początku, czy przez długi czas odbywało się u dzieci, to było leczenie, w cudzysłowie, leczenie objawów. ADHD to nie choroba, to jest taka natura neurobiologiczna mózgu, tak? A to, co robimy, to nie leczymy, tylko protezujemy, tak jak mój wzrok jest zaprotezowany okularami. Zawsze to mówię, więc teraz jeszcze raz to powiem.
Super. Mhm.
Natomiast zwróćmy uwagę na to, że u dzieci to, co zawsze koncepcja była taka, że dziecko się zachowuje w jakiś sposób, więc coś trzeba zrobić, żeby się zachowywało w inny sposób. Prawda? No to jest takie jakby takie podejście bardzo po wierzchu.
Mhm.
Naturalne, to nie chodzi o, prawda, to jest jakby naturalny proces, że takie tak myślenie psychiatryczne i psychologiczne szło. Natomiast u dorosłych, dorośli w różnych mechanizmach najczęściej radzą sobie z tym, co widać po wierzchu, to znaczy jak sobie radzą? Tak sobie radzą, żeby tego nie było widać.
Mhm.
Tak, jak człowiek za szybki, to no pewnie nie we wszystkich zawodach, bo jeżeli jest, nie wiem, biegaczem wyścigowym, to pewnie biegaczem wyścigowym, to pewnie nie, <laughs> jakoś nie bardzo się ogranicza w tej szybkości, nie?
Okej.
Ale często jest tak, że stosuje się różne, człowiek, dziecko, młody człowiek i potem dorosły, uczy się różnych strategii kompensacyjnych. Po co? Żeby nie było widać. I to jest też moje doświadczenie, całe życie, żeby nie było widać tego czegoś.
Mhm.
Impulsywności, potrzeby ruchu, takiej energii.
Widać było i tak, tylko że to było na skutek różnych doświadczeń. To nie jest moje jakby jednostkowe doświadczenie, dlatego też pozwalam sobie o tym mówić. Na skutek doświadczeń tego, coś, co odbiera dziecko i co ja odbierałam i co wiele innych dzieci, dziewczynek też głównie, odbiera od otoczenia, to było nie okej.
To było nie okej, właśnie o to miałam zapytać, w sensie, że czułaś pewnego rodzaju dyskomfort czy wstyd, że jesteś właśnie, że musisz ukrywać tę swoją energię, że to jest, że jest ciebie za dużo. Wiesz, na przykład ja tak mam, jakby teraz dopiero to do mnie dotarło, bo ja tak mówię, że tak fajnie z tym ADHD mi teraz. Znaczy fajnie, to jest też za dużo powiedziane, ale że jakby umiem sobie z tym pracować sama, ale jak teraz to powiedziałaś, to ja wróciłam do swojego dzieciństwa i rzeczywiście mam takie poczucie, że było mnie za dużo, że dostawałam komunikaty, że jest mnie za dużo.
Tak. Często jak rozmawiam z pacjentami, to pacjenci mówią, że byłem kłopotliwym dzieckiem.
Kłopotliwym dzieckiem.
Byłam kłopotliwą dziewczynką. U dziewczynek rzadziej jest taka postać z nadruchliwością, impulsywnością, ale też są, jakby też są.
Tak.
Tak? Oczywiście dziewczynki nie biegają po klasie najczęściej, ponieważ norma społeczna jest taka, że chłopiec mogę, a może, a dziewczynka nie.
Taka, że nie biegają. Tak, jasne.
Natomiast bardzo często właśnie ludzie mówią, byłam kłopotliwym dzieckiem, byłem kłopotliwym dzieckiem, podczas kiedy po prostu ten człowiek był dzieckiem wtedy, który...
I miał tak, a nie inaczej skonstruowany, nie wiem, po prostu układ, nie wiem, czy nerwowy, czy po prostu konstrukcję psychiczną.
Dokładnie. Tak, no to tak. Tak. I tyle, że potrzebował specyficznych dla siebie, tak każde dziecko potrzebuje specyficznych dla siebie <laughs> oddziaływań wychowawczych, to znaczy sprowadzających się do tego, żeby się kształtowało takie stabilne poczucie własnej wartości, żeby złość mogła być wyrażana i akceptowana po to, żeby nam w życiu służyła do tego, żeby dawać nam wskazówki, co nam pasuje, co nam nie pasuje, gdzie są nasze potrzeby, gdzie są nasze granice i tak dalej. Podczas kiedy, zwłaszcza w przypadku dzieci impulsywnych albo mających właśnie, nieakceptowany sposób przetwarzania emocji, złość jest tym bardziej, bo to u wszystkich tak jest, ale tym bardziej zawstydzana, zakazywana, zawstydzana, obśmiewana. I w związku z tym złość potem jest odreagowywana na przykład w dorosłości w postaci wybuchów.
No właśnie miałam zapytać o konsekwencje tego, że niezdiagnozowanego, niezaopiekowanego właśnie ADHD, tych wszystkich rzeczy, które nabywamy w dzieciństwie przez to wszystko, co teraz opowiedziałaś, Jakie mogą być tego konsekwencje? Myślę o tym, że czytałam jakieś takie statystyki, już nie podam liczb, ale że na pewno osoby z ADHD w dorosłości na przykład są bardziej podatne na kompulsje różne i na uzależnienia. No więc powiedz jeszcze o innych takich konsekwencjach. Ja myślę, że to wiesz, że to może być naprawdę w wielu sferach, wiesz, budowania relacji i tak dalej, poczucia własnej wartości.
Tak. Tak ogólnie rzecz biorąc, tą konsekwencją, która jest właśnie taka często prowadząca do odczuwania cierpienia, to jest trudność w regulacji emocji. Jeżeli chodzi o mózgi z ADHD, to jakby z definicji osoba z ADHD ma większą trudność w takiej adekwatnej regulacji emocji, tak żeby rozpoznawać emocje i żeby się nimi w sposób służący danej jednostce, tak, danej osobie kierować.
Okej, tak, rozumiem.
I właściwie to jest tyle. Gdyby dziecko z ADHD przy takiej swojej konstrukcji miało szansę na optymalne dla siebie warunki, to mogłoby nie być żadnych trudności w dorosłości. Natomiast dziecko z ADHD najprawdopodobniej ma co najmniej jedno z rodziców neuroatypowe ADHD bądź w spektrum, więc sami ci rodzice mają jakby też z definicji większą trudność w regulowaniu emocji. Nikt nie wiedział o tym dawniej, że, prawda, że jest jak jest.
Oczywiście.
I w związku z tym te trudności jakby przechodzą z pokolenia na pokolenie, mam nadzieję przechodziły, tak? Pewnie to też jest proces. Takie trudności, że przy tej wrodzonej jakby większej takiej podatności, powiedzmy, emocjonalnej, w trakcie wychowania rodzice, szkoła, otoczenie, jeszcze bardziej to jest rozchwiane. Zamiast mieć warunki do stabilizowania, to jeszcze bardziej to jest rozchwiane właśnie na przykład chociażby poprzez uniemożliwienie swobodnej ekspresji emocji albo zawstydzanie z powodu tego, jakie dziecko jest. No i to jest pewnie, tak to rozumiem, to jest ogólnie rzecz biorąc główne źródło problemów w dorosłości, bo już pozostając poza tą biologicznym aspektem dopaminy, niedopaminy, różnych rzeczy, to osoba, która ma trudność z regulowaniem swoich emocji, jest bardziej podatna na to, żeby wykształciły jej się trwałe wzorce takie
Regulowania emocji jakby zewnętrznie.
i funkcjonowania w życiu, co się sprawdza, co się nie sprawdza i tak dalej. Więc jakby jest to naturalne, że można poszukiwać innych sposobów regulowania emocji pomocniczych, tak? I wtedy substancje psychoaktywne mogą się stać takim, w cudzysłowie oczywiście wielkim sposobem autoleczenia.
Autoleczenia albo leczenia przez specjalistów. ADHD leczymy lekami i terapią?
Znowu nie leczymy, bo to nie choroba.
No nie leczymy, dobra, przepraszam, tak, ale...
<laughs> Ale jest w klasyfikacji zaburzeń.
Tak?
Dla psychiatrów to jest ważne rozróżnienie.
Czyli co, regulujemy ADHD?
Czyli protezujemy problemowe obszary.
Jak to? Okej, dobrze.
To, co często ludzie zgłaszają dorośli, co mówią o działaniu leku, to jest poczucie wewnętrznej stabilizacji.
Dobra. Mhm. Mhm.
Bo to, że bo bardzo wielu ludzi dorosłych już się nauczyło właśnie, jak omijać te mielizny związane z zapominaniem, gubieniem, jakąś tam chaotycznością. Często dalej to jest problemem, ale mają swoje strategie kompensacyjne, które jednak muszą stosować cały czas dużym kosztem często. I wtedy jak lek jest zastosowany, to oni to samo robią, tylko już bez takiego kosztu.
Mhm.
Więc mają ulgę, mają też lepsze mniemanie o sobie, bo po prostu ogarniają, tak? Czyli to, co jest taki mit wadliwości przez całe życie, że coś nie tak.
Mhm.
Tutaj nagle ten mit się rozwiewa. Natomiast jeśli chodzi o psychoterapię, to wiadomo, udowodnioną, tak, według nauki udowodnioną, najbardziej udowodnionym nurtem, również w przypadku ADHD dorosłych jest nurt poznawczo-behawioralny.
Mhm.
Ale znowu, ja sama wywodzę się z nurtu poznawczo-behawioralnego, ale moje myślenie idzie teraz jakby trochę szerzej, bo oczywiście w opanowywaniu objawów, żeby człowiek nie zostawiał kluczy, jak zostawiał, to pewnie poznawczo-behawioralny ma swoją taką mierzalną skuteczność. Natomiast w tym, żeby można było zobaczyć swoje emocje, nauczyć się je rozpoznawać i słuchać ich, to do tego albo nurt poznawczo-behawioralny w takich swoich głębszych odsłonach, tak drugi, trzeci nurt terapii poznawczo-behawioralnej, albo inne rodzaje nurty psychoterapii oparte na właśnie pracy z emocjami.
Mhm. Kaju, no to mamy tutaj gdzieś zestaw, woreczek z narzędziami, jak sobie radzić jakby za pomocą też przy pomocy profesjonalistów. Ale jeszcze o takiej samopomocy. Ja robię tak, że kiedy już jakby dowiedziałam się, że mam ADHD, to staram się je właśnie oswajać i oswajać z nim moje otoczenie, czyli na przykład przychodząc do nowej pracy, to ci mówiłam, mówię na dzień dobry, że <clears throat> będą takie sytuacje, że będą dostawać maile, które jakby, wiesz, nie są zaadresowane do nich, albo zdarzy się, że wyślę dokument, poproszona o link i że to się zdarza i że po prostu chcę, żeby to było jasne, że to może się wydarzyć, nie? To mi pomaga też myśleć o tym, że... I zaczęłam to robić w momencie, kiedy, wiesz, jakby zdarzały się takie rzeczy i ja sobie, wiesz, myślę coś, po prostu co jest ze mną nie tak, że ja nie jestem w stanie po prostu wysłać, kurde, maila, nie?
I wtedy miałam takie hola, hola, wszystko jest z tobą okej, po prostu tak jest, nie? To nie jest twoja wina. No i więc to jest jakieś takie moje oswojenie. A powiedz też tak, wiesz, o tym, co w twojej pracy, w czym w twojej pracy przeszkadza ci ADHD i jak sobie z nim radzisz?
Mhm. Zawsze byłam taką osobą i generalnie gdzieś tam w środku dalej jestem taką osobą właśnie potrzebującą ruchu, bycia wśród ludzi, akcji i tak dalej. I to pomagało mi właśnie w takiej niezmordowanej pracy, która jednak z czasem, <laughs> prawda, ja to specjalnie tak powiedziałam, nie?
Jezus, matko, jak ja to dobrze znam.
Nie? Bo to jest fajne, to daje energię, to daje siłę i tak dalej.
I branie wszystkich, wiesz, myślałam o tym, że branie w ogóle nowych projektów, nowych wyzwań, nie?
Natomiast
Że masz poko kartkę, ale jakby to, że po prostu dostajesz coś nowego i to jest coś, nie wiem, fajnego i daje ci ten wyrzut dopaminy i różnych innych rzeczy, no po prostu to się nie kończy, <laughs> nie?
tak, tak, tak,
W sensie, że my chcemy, to po prostu tak, tak, to jest to, chcę to.
jedna z prac w jednej z dziedzin medycyny, w których pracowałam, właśnie w ten sposób się na nią zdecydowałam, że dostałam propozycję pracy i to była dziedzina, która zupełnie była mi wtedy obca, nieznana i w ogóle była dla mnie czarną magią. I od razu pomyślałam, wow, coś nowego. I to był też bardzo ważny etap w moim życiu. Natomiast no, jeżeli chodzi o chaotyczność, zapominanie i wysyłanie nie tych wyników albo robienie, nie wiem, podłączenie nie tych leków, to by się nie sprawdzało raczej, nie?
No jasne, no pewnie.
Ale z kolei, jeżeli, tak ja to rozumiem, dla mnie medycyna jest pasją i poznawanie człowieka jest pasją, to jest ten mój obszar szczególnych zainteresowań.
Mhm.
W związku z tym tam jestem hiperskupiona. Oczywiście mogą się zdarzać jakieś mniejsze, bo to nie mówię, że nigdy w życiu żadnego nic, jakiejś omyłki nie popełniłam.
Okej.
I tutaj też serdeczne <laughs> podziękowania. Jeżeli któraś z pań pielęgniarek mnie słyszy, które spotkałam na swojej drodze życiowej, to jestem bardzo wdzięczna. I pamiętam pewnie prawie wszystkie. Natomiast jeżeli to jest taki, jeżeli jesteś w hiper, czy ja, jeżeli każdy z nas, jeżeli jest w hiperfokusie, no to wtedy jakby to ryzyko błędów jest co najmniej tak niskie, czy tak wysokie, jak w tak zwanej populacji ogólnej, bo tutaj jesteśmy super na tym skupieni i nie robimy jakby nic innego, tylko to na przykład, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast po tym, jak ja oczywiście sama sobie zdiagnozowałam ADHD, ale najpierw sobie sama zdiagnozowałam, ale potem myślę, nie, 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 tak być nie będzie. Poszłam do specjalistki w tej dziedzinie, miałam diagnostykę psychiatryczną i psychologiczną. No i rzeczywiście jest to coś nowego, jest to coś fascynującego dla mnie, prawda, jako też, że mnie dotyczy. I zaczęło tak być, że mi się jakby dwoiło i troiło i wszędzie widziałam ADHD i wszystkich pacjentów po prostu chciałabym zdiagnozować z ADHD.
I to mogłoby być utrudnieniem, bo wtedy trzeba brać głębokie oddechy, żeby się człowiekowi wszystko nie kojarzyło, jeżeli jest. To jest naturalny taki mechanizm wybiórczej uwagi. Jeżeli jesteśmy na coś nakierowani, tak, to zauważamy więcej szczegółów w tym kontekście. Też w związku z tym, jak zdobywałam doświadczenie w ADHD, to też zobaczyłam, że to, też tak przekonałam się, że nawet jeżeli są cechy, nawet jeżeli są spełnione kryteria ADHD, to może tak być, nieraz tak bywa, że to nie jest główne źródło cierpienia danego pacjenta. I teraz właśnie no, pytanie jest takie też, które zadaję osobom zgłaszającym się do mnie, jakie są ich nadzieje i oczekiwania, bo jedna rzecz to jest poszukiwanie odpowiedzi, tak?
Mhm.
I no, ja chcę mieć, pani doktor, ja chcę sprawdzić, czy mam ADHD, czy nie, tak? Zależy mi na diagnostyce. I takiej roli się nie podejmuję, ponieważ nie jestem w stanie tego zrobić wybiórczo, bo człowiek jest złożony z różnych rzeczy, prawda? Czyli ma całe swoje bogactwo i trudności, ale też osobowości, temperamentu.
Mhm.
I w ten sposób ja uważam, że mogłabym pacjentowi nie pomóc, a nawet utrudnić mu proces, nie wiem, zdrowienia czy osiągania takiego stanu satysfakcjonującego życia. Więc muszę zobaczyć w większym kontekście wszystko. I w związku z tym, nawet jeżeli kryteria ADHD są spełnione, to jest taka zasada, że oprócz tego diagnosta musi mieć głębokie przekonanie, że ta osoba jest osobą z ADHD i głęboko rozważyć, na czym polega jej trudność tej osoby, jakby jakie są źródła tych trudności i jaki ma udział w tym ADHD.
Mhm, no tak, bo te diagnozy mogą być właśnie podwójne, tak? Tak jak rozmawiałyśmy, to może być diagnoza ADHD plus spektrum autyzmu, to może być ADHD połączone z DDA i wtedy te jakby rozumiem, że te nitki się jakby mieszają i trochę inaczej wtedy trzeba z tym człowiekiem pracować, jeśli to nie jest tylko stricte to ADHD, tak?
Właśnie tak. Jako psychiatrzy poruszamy się w obrębie diagnoz i cyferek, mamy obowiązek je nadawać i to też porządkuje. Chodzi o to, żeby ten opis był jak najbardziej pomocny, prawda? Nie chodzi o etykiety, ale o jakiś pomocny opis.
Mhm.
Natomiast tak ogólnie tak uważam, że można by wyróżnić na przykład to tło biologiczne i rzeczy związane z doświadczeniami życiowymi.
Mhm.
Czyli te doświadczenia życiowe, jeżeli człowiek ma trudności, no to mówimy o tych doświadczeniach trudnych, urazowych, traumatycznych, jako pojedyncza trauma, jako mniejsze niby urazy, ale ciągnące się przez długi czas, jako nieadekwatna opieka w dzieciństwie na przykład, bo to jakby wtedy, tak jak mówię często do osób, które są informatykami, ale też pasuje jakoś to porównanie, bo my ciągle do tego dzieciństwa. W dzieciństwie mamy wgrywany system operacyjny. Mam nadzieję, że nie mówię teraz jakiejś herezji.
I potem dużo możemy zrobić z tym komputerem, ale ten system operacyjny jest taki, jaki jest i tego nie przeskoczymy.
Mhm.
Nie? Czyli zarówno jeżeli chodzi o biologię, to ta biologia pozostaje, jak i doświadczenia te wczesnodziecięce, one pozostają, ale możemy w ten sposób w ten sposób się kształtować, żeby one nie sprawiały nam cierpienia w dorosłości.
Mhm. Kaju, jeszcze mam jedno pytanie na koniec, co było dla mnie odkryciem, bo powiedziałaś o tym elemencie ruchu i tego, że musisz być ciągle w ruchu, w akcji i tak dalej. I jakby to jest dla mnie nowość, że jest jakby ADHD okrojone z tego czynnika ruchowego, że można mieć ADHD, ADD.
Tak. Tak.
Czyli wtedy mamy tylko ten aspekt po prostu hiper tam intensywności takiej emocjonalno-intelektualnej.
Jeżeli chodzi o intelekt, to nie ma tutaj zasad, czyli osoby neuroatypowe, tak jak osoby każde inne, jakby ten poziom intelektu w tych różnych warstwach, prawda, to jest jakby całe spektrum znowu.
No jasne, okej.
Natomiast u dziewczynek, jak się opisuje, że u dziewczynek częściej występuje taki podtyp ADHD z przewagą zaburzeń koncentracji, a ta potrzeba ruchu często przejawia się jako uczucie wewnętrznego niepokoju na przykład.
Mhm. O wow.
Już dziewczyny.
Mhm.
Dodatkowo jeszcze, niezwykle istotna sprawa, dziewczynki są także, tak powiem, socjalizowane,
No tak, to jest ciągle ten aspekt.
żeby się nie ruszały, prawda?
Jasne, jasne. A wiesz, wspominam o tym, żebyśmy też jakby zachęciły naszych widzów do tego, że po prostu to ADHD ma bardzo różne odsłony, żeby nie myśleli, że okej, ja nie będę szedł po żadną diagnozę, czy nie będę szła do specjalisty, bo nie mam w sobie tego elementu po prostu, że mnie nosi, nie? Więc to na pewno nie jest ADHD.
Tak, ale też jeżeli ktoś nie ma potrzeby kontaktu ze specjalistą, to <laughs> jest okej.
Jasne, okej.
<laughs> Prawda? Nie mamy ambicji właśnie, jak to się mówi, prawda, że kogo tylko złapiemy, to na pewno coś tam znajdziemy.
Okej.
<laughs> Nie? Natomiast też jakby to, co jest ja to tak rozumiem, że zachęcam do tego, żeby przechodzić od takiego trybu ścinania objawu, tak, bo zapominam, bo coś tam, bo jestem smutna, bo jestem zalękniona, bo coś, do takiego trybu zadbania o siebie, w takim sensie o swoje potrzeby w taki sposób, żeby można było nauczyć się siebie, jaki się ma sposób regulacji na przykład energii. Tak? To, że do kogoś przyjeżdża znajoma na weekend i to jest bardzo sympatyczna koleżanka, spędzają fajnie czas, ale potem ta gospodyni, że tak powiem, potem przez tydzień raczej wolałaby nikogo nie widzieć, To jest może mniej charakterystyczne dla ADHD, bardziej dla spektrum, ale też może po prostu każdy może tak mieć, nie? Czyli żeby się tego nauczyć, że ta tak zwana norma społeczna to jest jakiś taki usztywniony wzorzec, a my nie jesteśmy zbudowani z takich samych foremek.
No i pięknie, wiesz, teraz mi przyszła do głowy taka bohaterka jednego z moich filmów, Maria Grzegorzewska, która rozmawiałam z nauczycielami ze szkół specjalnych i tam właśnie czymś, co mnie zaskoczyło w pedagogice specjalnej, to było to, że nie bierzemy dziecka i nie po prostu nie uczymy go funkcjonować w tym świecie, w tych po prostu ramach, na tych zasadach, które są ogólnie przyjęte, tylko bierzemy to dziecko, czyli siebie, teraz my, i same sobie, albo jeśli chcemy, zgłaszając się do specjalisty, próbujemy znaleźć taki sposób funkcjonowania w rzeczywistości, który będzie dla nas dobry, spójny z nami, komfortowy dla nas i bezpieczny.
Tak, bo to, co jeszcze mówiłaś właśnie, co w dorosłości, to jeżeli w dorosłości, a bardzo często tak się dzieje, ludzie uczą się, jak sprawiać wrażenie, że te trudności czy objawy ich nie dotyczą, no to mnóstwo energii psychicznej, stresu i napięcia idzie na to, żeby cały czas sprawiać wrażenie inne, niż się czuje człowiek jakoś w środku. Dlatego, ponieważ pod tym warunkiem dostaje pozytywne jakieś informacje z otoczenia. Prawda? Więc to jest bardzo wyczerpujące i samo to może doprowadzić do trudności typu zaburzenia depresyjne, lękowe czy cokolwiek innego.
Tak. To bądźmy uważni po prostu na siebie, czujni na siebie i o siebie dbajmy. Dziękuję, Kaju, za rozmowę. A Państwa zapraszam na kolejny odcinek naszego cyklu. Ja przypominam tylko, że nie jestem psychologiem, a to nie jest psychoterapia.